Cześć, Adam Wiśniewski, jestem technikiem Uzina.
Cześć, Maciej Załęski, technik firmy UZIN.
Dzisiaj bierzemy na tapet. Maciej, co bierzemy? Powiedz mi. Mamy opakowanie, co to jest, do czego to służy i dlaczego?
Na jednym z naszych wcześniejszych filmów omawialiśmy grunty dyspersyjne tylko do mineralnych, chłonnych podłoży. Natomiast mamy sytuację, kiedy nie, nasze podłoże nie jest chłonne.
Czyli co, Maciej, jeżeli mamy podłoża niewsiąkliwe, to możemy ten produkt zastosować?
Wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z podłożem niewsiąkliwym, jak płytki ceramiczne, jak żywice epoksydowe, no wszelkiego rodzaju podłoża niechłonne, gdzie potrzebujemy zaaplikować masę samorozlewną, to to jest rozwiązanie.
Czyli co, możemy też y, pomalować tym gruntem na przykład starą wykładzinę P V C i na to wylać masę?
No bez przesady, starą wykładzinę P V C należy usunąć z podłoża.
Czyli się nie da na skróty.
Na skróty się nie da.
Ale się starałem. Maciej, mówiłeś o płytkach i jakie jeszcze podłoża, jeśli chodzi o ten grunt?
No zdecydowanie płytki ceramiczne, gresowe, jak również lastryko, stare posadzki żywiczne, to są wszystkie te miejsca, gdzie możemy sięgać po, po ten grunt. Jak również może, mogą być to podłoża metalowe, z tym, że w tym wypadku muszą być pokryte jakimiś chociażby farbami mhm.
Odpowiednią farbą.
antykorozyjnymi.
Yy, Maciek, no dobra, a jak z aplikacją? Czy to się łatwo, czy trudno aplikuje na podłoże?
Grunt jest niezwykle łatwy i przyjemny w aplikacji, też oczywiście niskoemisyjny, bezzapachowy, tylko ze względu na to, że w swoim składzie zawiera drobny piasek oraz włókna karbonowe, wymaga przed każdym użyciem przemieszania. Zalecamy do tego stosowanie wałka nylonowo-pluszowego UZIN. On gwarantuje nam odpowiednią ilość preparatu, którą musimy nanieść na powierzchnię.
Ile to mniej więcej jest?
To jest maksymalnie sto gramów na metr kwadratowy, najczęściej nawet osiemdziesiąt, tak.
Ciężko użyć nawet sto gramów.
Bardzo ważne jest, żeby aplikować jednak ten grunt. On cienko, równomiernie, nie może być za, zbyt gruba warstwa mm, zaaplikowana na podłożu.
Po ilu dniach można wylewać masę na tym gruncie?
O, nie dnia. Produkt po aplikacji, prawidłowej aplikacji na podłoże już po czterdziestu pięciu minutach, maksymalnie godzinie jest gotowy do tego, żeby na tym wylewać masę samorozlewną.
I od razu na to wylewamy masę bez stresu.
Tak jest.
Okej. Czyli tak jak naprawdę widać, jest to produkt do naszych szybkich systemów montażowych. Jeśli chodzi o grunt P dwieście osiemdziesiąt, to chyba wyczerpaliśmy temat. I cóż, zapraszamy Was serdecznie do następnych naszych filmów i do zobaczenia.
Do zobaczenia.